Hej kochani, witam Was serdecznie na moim kanale i dzisiaj zapraszam Was na ulubieńców lutego. W tym miesiącu mam dla Was tylko i wyłącznie ulubieńców kosmetycznych, no to nie przedłużamy, zaczynamy. I na samym początku chciałabym Wam wspomnieć o ulubieńcu, o którym zapomniałam powiedzieć Wam w ubiegłym miesiącu. Jest to odżywcza pomadka z peelingiem firmy Sylveco, którą zakupiłam na Allegro za około 15 zł. Jest to pomadka, która nie tylko fajnie odżywia, pielęgnuje nasze usta, ale również peelinguje, czyli pozbywa się tego martwego naskórka z naszych ust. Ja kiedyś miałam możliwość spróbowania tego peelingu z Lusha, tego peelingu w słoiczku i w momencie, kiedy go nałożyłam na usta, to produkt miałam nie tylko na ustach, ale miałam wszędzie i to mnie od niego odrzuciło. Również wiedziałam, że firma The Body Shop produkowała takie peelingi w sztyfcie, ale niestety koszt tego peelingu to jest około 50 zł. Ja szukałam taniej alternatywy i znalazłam właśnie tą pomadkę na Allegro Sylveco. Także jeżeli szukacie jakiegoś fajnego odżywczego peelingu w sztyfcie, to zapraszam na Allegro, poszukajcie. Jeszcze raz Wam przypomnę nazwę, firma Sylveco. Bardzo fajna rzecz. Kolejnym moim ulubieńcem jest tusz do rzęs. Ja ostatnio musiałam pozbyć się wszystkich tuszy do rzęs, z tego względu, że nabawiłam się nieciekawego zapalenia spojówek. Szukałam taniego, fajnego i dobrego tuszu i natknęłam się na ten z firmy Rimmel Extra 3D Lash. Jest to tusz, który mogę spokojnie porównać do tego z firmy Max Factor Masterpiece Mascara, ponieważ ma on również taką silikonową szczoteczkę, która fajnie rozdziela rzęsy, wydłuża i pogrubia. Cena jest przystępna, bo koszt tego tuszu to tylko 20 zł i 99 groszy. Także jeżeli szukacie jakiegoś fajnego, taniego tuszu, to polecam ten z firmy Rimmel Extra 3D Lash. Kolejnym moim ulubieńcem są korektory. A raczej jeden korektor konkretny z firmy Maybelline, który niestety tylko i wyłącznie można dostać w UK albo w Stanach. Instant Anti-Age The Eraser Eye Concealer. Jest to lekki korektor, który fajnie nawilża skórę pod oczami i ukrywa również cienie, ale niestety te delikatniejsze cienie, bo jeżeli mamy dość wyraźne sińce pod oczami, to niestety ten korektor nie da sobie rady.
Ale jeżeli chcecie coś fajnego, lekkiego, który delikatnie będzie maskował cienie pod oczami i dodatkowo rozświetli tą skórę tutaj właśnie pod naszymi oczami, to naprawdę ten korektor polecam. Tak jak wcześniej wspomniałam, niestety można go kupić w UK, w Superdrugu, w Bootsie, no i w Stanach Zjednoczonych. Ale dowiedziałam się ostatnio, że można go zamówić również ze strony internetowej Feel Unique. Ja z tego co pamiętam płaciłam za niego około 7 funtów. I kolejnym ulubieńcem jest szampon, na który trafiłam dzięki Karolinie z kanału By Caroline. Jest to szampon zapewniający czyste włosy bez efektu obciążenia z firmy Pantene Pro-V Aqua Light. I faktycznie, tak jak mówi producent, szampon ten nie obciąża włosów. Po umyciu włosy są delikatne, przyjemne, nawilżone. I powiem Wam szczerze, że jest to fajna alternatywa dla mojego ulubionego szamponu z firmy Syoss, tego bez silikonów i parabenów. Również szampon ten ma bardzo dobrą pojemność, ponieważ 400 ml. Ja go mam od 2 miesięcy i jak widzicie, zużycie jest bardzo małe i cena przystępna, bo w Rossmannie bodajże kupiłam go za 10 zł i 99 groszy. Także jeżeli szukacie jakiegoś fajnego szamponu, to ten polecam z firmy Pantene Pro-V. Jeżeli chodzi o szampony, to czas na bubel. Jest to ten szampon z firmy Garnier. Jak ja go kupowałam, to spotkałam się z opiniami, takimi dobrymi opiniami, że bardzo fajnie odbudowuje suche, zniszczone włosy, fajnie odżywia, że włosy po tym szamponie są nawilżone, końcówki dobrze wyglądają. Dałam szansę temu szamponowi kilka razy i on po prostu się na moich włosach nie sprawdza. Po użyciu tego szamponu moje włosy są obciążone. Fakt faktem, może są nawilżone, ale wyglądają na tłuste. Ja naprawdę tego szamponu nie używam dużej ilości. Cokolwiek bym nie robiła, ile razy bym nie spłukiwała go ze swoich włosów, to moje włosy cały czas będą wyglądały na przetłuszczone, jakby były brudne. Dlatego też ten szampon się u mnie nie sprawdził i mianuję go jako bubel miesiąca lutego. I to byli już wszyscy ulubieńcy i jeden bubel. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Mam również nadzieję, że znaleźliście sobie w tych ulubieńcach coś ciekawego. Koniecznie dajcie mi znać w komentarzach, czy na przykład któryś z tych produktów Wy wypróbowaliście. Dziękuję, że dotrwaliście ze mną do samego końca i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Buziaki, pa pa!